Afera mailowa Dworczyka to niestety nie tylko wypadek przy pracy, ale okazuje się, że po prostu norma, w której żyjemy. O tym, że polskie cyberbezpieczeństwo jest absolutnie beznadziejne, myślę, że wszyscy wiedzieliśmy, ale jednak często popełnialiśmy taki błąd. My też wpadliśmy jego ofiarą, robiąc ostatni film, w ogóle całkiem spoko, więc też można sobie zobaczyć, bo mówiliśmy o tym, że cyberbezpieczeństwo Polski może nie jest takie tragiczne, po prostu, wiecie, mamy posłów, którzy nie ogarniają, mają sobie, wiecie, skrzynkę prywatną i z niej robią tam różne rzeczy i że to jest niebezpieczne. Tymczasem ostatnie informacje pokazują, że może nawet lepiej, żeby ktoś miał skrzynkę w Google niż na domenie sejmowej. Więc teraz opowiemy wam o tym, co się odwala w polskim Sejmie. Wydajemy tyle pieniędzy na obronę, nie, kraju, a jakby, no, nasze cyberbezpieczeństwo nie istnieje. I o tym wszystkim wam opowiemy, ale oczywiście lajki, subskrypcje byłoby nam bardzo miło. Będzie specjalna tysiąc subskrypcji już za chwilę, będą super rzeczy, więc też pamiętajcie, że warto śledzić, bo będzie super. Więc okazało się, że kilkunastu posłów z różnych partii w Polsce zostało zhakowanych na domenie sejmowej. Zaraz wejdziemy w szczegóły, ale chciałbym, żebyśmy jeszcze mieli obraz braku kompetencji kogokolwiek w tym kraju a propos informatyki. Okazało się, że ze screenów, które były na Telegramie i tak dalej a propos afery Dworczyka, wynika, że hakerzy byli na tej skrzynce jeszcze dzień czy tam parę dni po tym, kiedy afera wybuchła. Co oznacza, że A B W wzięło sprawę do siebie i nie wyrzuciło tych ludzi stamtąd. To jest tak, jakby był napad na bank, przychodzi policja, sprawdza miejsce zdarzenia, mówi, ok, jest czysto, zaczyna, wiecie, zbierać ślady, cokolwiek i nagle typ, który był przebrany za słup cały ten czas, jak gdyby nigdy nic, wstaje, bierze torbę z pieniędzmi i wychodzi. To jest, to jest ten poziom absurdu. I teraz biorąc pod uwagę to, co się tam stało, W P stwierdziło, że zrobi śledztwo dziennikarskie sprawdzające, na jakim poziomie stoi nasze bezpieczeństwo, jeśli chodzi właśnie o no, to cyberbezpieczeństwo. Oh boy! Wy sobie nie wyobrażacie, jak źle jest. Zacznijmy od tego, że pracownicy, którzy skończyli pracować w Sejmie, nie mają usuwanych kont. W P dotarło na przykład do osoby, która w Sejmie pracowała w dwa tysiące piętnastym roku. Ta osoba mogła się teraz w dwa tysiące dwudziestym pierwszym zalogować na sejmową skrzynkę swoją. No jakby powiecie, no dobra, ale co miałaby z tym zrobić? Typ mógł wysyłać maile z domeny Sejmu, czyli jakby wysłał do kogokolwiek innego w Sejmie jakikolwiek materiał, no to nikt nie miałby podejrzeń, no bo czemu miałby mieć? Odpaliłby sobie ten link, w którym na przykład, wiecie, byłby trojan, byłby wirus, byłoby cokolwiek do śledzenia tej osoby, do przejęcia jej haseł, a poza tym jako taka osoba masz dostęp do dosłownie wszystkich pracowników Sejmu. I to jakby nie tylko tych pracowników w sensie polityków, ale też, wiecie, administracji i tak dalej. No to nie są listy, które chcecie, żeby wyciekły sobie do obcego wywiadu. Tymczasem w Polsce obecnie jest masa ludzi, która prawdopodobnie może się po prostu zalogować do swojej skrzynki i ją sprzedać komukolwiek. No to nie jest bezpieczne, ustalmy, nie? To nie jest bezpieczne. Ale to jest wierzchołek. Ogólnie oprogramowanie, z którego polski rząd korzysta, Sejm korzysta, jest jakieś archaiczne, nie ma już poprawek bezpieczeństwa, nie ma już w ogóle update'ów żadnych tego wszystkiego. To są serwery, które mają, powiecie, tam dwadzieścia lat. W P w artykule, który oczywiście też jest podlinkowany, właśnie poprosił ekspertów o wypowiedzenie się i oni stwierdzili, że oceniają zabezpieczenia polskiego Sejmu gdzieś tak poziom niżej niż przeciętnego małego banku w małej miejscowości. Więc dobrze wiedzieć, że ludzie, którzy odpowiadają za nasze bezpieczeństwo, są absolutnie niekompetentni, nie mają pojęcia, co się dzieje. W ogóle był też taki projekt, żeby zatrudnić jakichś właśnie specjalistów w tej dziedzinie, ale Ministerstwo Finansów powiedziało, że nie, to jest niemożliwe, bo musieliby zarabiać co najmniej osiemnaście tysięcy miesięcznie, żeby chciało im się przyjść do takiej pracy i powiedzieli, że nie, nie warto, nie warto. W sensie my tutaj mamy tajemnice, które są wagi państwowej, więc jakby osiemnaście koła miesięcznie, tam pewnie razy dwa. Nie, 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 nie. My musimy oszczędzać, pieniądze idą do T V P. Przeprowadzono eksperyment. Polityk z gabinetu Morawieckiego został poproszony o to, żeby zalogować się na swoją skrzynkę, tam porobił sobie normalnie rzeczy, potem żeby się wylogować, włączyć V P N-a, jak ktoś nie wie, to jest taka usługa, dzięki której na przykład możecie między innymi zmienić swoją lokalizację, tak w sensie, no nie fizycznie, ale internet widzi was, jakbyście byli w innym miejscu, możecie sobie ustawić i ten człowiek ustawił sobie Tajwan, więc zalogował się z Polski, zrobił sobie rzeczy, potem wylogował się, zalogował się jakby z Tajwanu, tak, czyli serwery wszystkie by to widziały, że jest z Tajwanu, zalogował się znowu po paru minutach, zrobił sobie spokojnie jakieś swoje rzeczy, wylogował się, zalogował się z powrotem z Polski. I teraz, jeśli nie rozumiecie, to spróbujcie zrobić to z waszym bankiem. Spróbujcie zalogować się do banku z Polski, a po dziesięciu minutach zalogować się z jakiegoś innego miejsca na świecie. Jeżeli nie dostaniecie telefonu po dziesięciu sekundach, że ktoś próbuje was okraść i to jest jakiś wielki scam i trzeba ratować wasze konto, to zmieńcie bank. Ale to jest raczej nieprawdopodobne, bo każdy bank wychwyciłby to od razu. Bo, no, nie wiem, czy zauważyliście, ale ciężko jest się przemieścić z Polski na Tajwan w dziesięć minut i z powrotem, to, to nie jest proste. Tymczasem gość, który to zrobił, nie dostał żadnego telefonu, nie dostał żadnej informacji, nikt mu nic nie powiedział. Co więcej, przez dwa tygodnie czekano na jakiś kontakt, tak, że może ktoś się zgłosi z jakimś opóźnieniem, cokolwiek. To i tak byłoby beznadziejne i żałosne, ale chociaż coś, ktoś. Nie, okazuje się, że prawdopodobnie nikt tego po prostu nie śledzi i nie sprawdza. Co prowadzi nas do prostego wniosku. Hakerzy, ci z Rosji legendarni, którzy włamują się do Polski, prawdopodobnie nawet nie muszą zmieniać swojej lokalizacji. Logowali na skrzynkę Sejmu z Moskwy, pff, nikt nawet nie zauważy. Więc to jest poziom państwa, w którym żyjemy w tym momencie, jeśli chodzi o cyberbezpieczeństwo. Przypominam, że wszystkie wasze dane personalne są na jakichś serwerach rządowych jakiś. No więc ja nie wiem, w sensie z jednej strony bardzo często mówi się o tym, że wielcy technologiczni giganci nie powinni mieć dostępu do wszystkich naszych danych i to jest To jest słuszny argument, bo to jest niebezpieczne, ale jak tak się zastanowi człowiek, to czasem chyba wolałbym, żeby wszystkie moje dane miał Google albo Facebook, miałbym więcej reklam, ale nie wiem, w sensie to jest, to jest straszne. No więc tak, Polska bardzo, bardzo bezpieczny kraj i na pewno wszystko się skończy dobrze i fajnie, że wyciągamy lekcje z przeszłości i dalej nie mamy ludzi odpowiednich na te stanowiska, żeby coś zrobili i dalej korzystamy z infrastruktury, która, nie wiem, pewnie Sobieski to postawił czy ktoś. Wiecie, Sobieski sobie siedzi i w C S S-ie. No więc to był Orb, staramy się starać dla was. Widzicie, co się dzieje. Widzicie, co się dzieje.